Hej, cześć, siemanko, witam was w kolejnym odcinku z Raymana dwa na moim kanale.
A, a to nie będzie jakiś boss? No nic, zobaczymy sobie. Jest cutscenka, się napije kawki. Hmm, hmm, hmm. Jaki wkurwiony, nie? O, portal w innym kolorze. Co to się stanęło się? Dobra. Wszystko się rozpada, ciekawe. O, konik pobiegł tam. O, sywika mamy, dobrze, dobrze. Właśnie tego potrzebowałem. To też nam spada. Dobra. Nie lubię takich etapów, znaczy bardzo, no są potrzebne, to jest platformer w końcu, nie? Ale powiedzmy, że, może nie, że nie lubię, źle powiedziałem. Stresują mnie zawsze, o, o, to jest chyba lepsze określenie. Dobra. Ale tak, w ostatnim momencie, nie? Ledwo schodzę z nich i one od razu odpadają. Dobra. O, no nie o to chodziło. Tak, go Rayman, oczywiście, pewnie, że tak, ale... O, no co ci poradzę, jak się dzieją takie rzeczy? Przynajmniej jaki give up? No po prostu nie ogarnąłem, no ale żadne give up, uspokój się. Dobra. Dobra. O. Konik sobie przeskoczył nad przepaścią. O, strzelają do nas, człowiek. Udajmy, że to się nie wydarzyło. Po prostu biegniemy sobie dalej, jak gdyby nigdy ni. Jak gdyby nigdy nic i biegniemy sobie dalej, wiadomo o co chodzi. Fajny etapik, taki klimatyczny. W kanion, kurde, nie, strzelanko.
Moje zgony co piętnaście metrów. Pełen komplet mamy. Oj, nie dawaj konika. No błagam cię, błagam cię, kurwa mać. Ja bym się chwycił tej siatki, kurwa, gruby jestem. Dobra. Ojeju. Albo zrobimy tu przyspieszenie w montażu, jak nie zapomnę, albo technical difficulties, zobaczymy. Jak nie zapomnę, bo ostatnio mam no bardzo mało czasu. Miałem nadzieję, że nie zapomnę, bo ja się będziecie musieli oglądać, kurwa, sto tysięcy feli. Nic dziwnego, że niektórzy znajomi kwestionują to, jak przyszedłem Dark Soulsy. Jak widzą coś takiego, kurwa. Ja się wcale nie dziwię, totalnie. Też bym się, kurwa, zastanawiał. No. Napijmy się kawki. Mm. Nie rób mi takich rzeczy. Jezu. No to jest końcówka etapu, to akurat pamiętam. Będziemy się chyba na wieżę wspinać zaraz. I ta woda się będzie podnosić, tak mi się wydaje. Daj H P, bo będzie nam potrzebne, jak patrzę na to, co odpierdalam. I daj save'a, dobrze. Ja nigdy, kurwa, tak save'a nie cieszyłem, nie? Dobra, lecimy. I ta woda się podnosi, wiedziałem, kurwa. Wiedziałem, kurwa. Wiedziałem. Daj save'a. A, co kurwa jeszcze? Ja pierdolę. Save.
Dobra. Dobra. Jakoś przeżyliśmy. O, dalsza część. Nie no, bardzo fajny poziom, jaram się, jaram się w chuj. Znaczy nie, nie zrozumcie mnie źle, to jest naprawdę fajnie skonstruowany poziom. Taki prawdziwy, porządny platformer, to po prostu ja mam wylewek, siadam do komputera. Dobra, cyk, dobrze idzie, cyk. Konik ma w dupie, że tam nie ma, wiesz, yy, nic pod nogami, on, on idzie. Jeżeli on nie rozumie konceptu grawitacji, to grawitacja go nie dotyczy. Kurwa, czy mogę przestać umierać na pierdolonej platformie, kurwa. W moim ulubionym gatunku gier, kurwa. Dobra, git, lecimy. Podskok. Cyk, uchwyt do góry, lecimy, dobrze jest. I podskok. Podskok. Podskok, dobra, dobrze idzie. Jakby mniej skupiam się teraz na komentarzu, co bardziej na wydawaniu sobie instrukcji, żeby to jakoś szło. Podskok. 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 Dobra. Kurwa, po prostu... Je, jest grubo, nie? Naprawdę. Bierzemy wszystkie lumy, czy damy, czy damy dupy? Dobra, nawet idzie. Fajna muzyczka w ogóle. Jakbym powiedział, że zbliżona do Terrarii jest, nie? Nie no, nie chuj jest zbliżona do Terrarii, bo mam tam sto godzin, ale... Ale... No, tak jakoś mi się skojarzyło. Hmm, w ogóle mam żółtą rękawicę, nawet nie mam pojęcia w tym całym chaosie, kiedy ją założyliśmy, nie? Dobra. A, tam jest schodnik, dobra. Czyli pewnie tam będzie akcja numer dwa. Co ty tam strzeliłeś?
A, już czekają na nas, zobacz. Tak swoją drogą trochę tak kijowy plan mają, bo ja to strzelałbym w ten mostek albo we mnie już teraz, żebym spadł, a nie czekał aż, wiesz, kulturalnie, kulturalnie wyląduje, zaczniemy rundę drugą, ale no... Kiedyś mieli kurwa zasady, jak czekasz, to czekasz, a nie. Dobra. Jestem na chuj mieli strzelać, jak ja jestem za, największym zagrożeniem dla siebie, jestem kurwa ja, no. Ja pierdolę, kurwa. Lewą nie umiem, prawą sam nie mogę, kurwa, no po prostu. Ja pierdolę. Dobra. Kurwa, ja po tym levelu taką terapię będę musiał odpalić sobie, kurwa, no. Jedna z lumów mi brakuje. Ciekawe, gdzie one są, bo nie wiem, a... Tu, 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 tatuażyk, tatuażyk. Nie wiem. Dobrze idzie, pamiętajcie, dobrze idzie, jest git. Ten odcinek albo będzie miał półtorej godziny, albo jedenaście minut, jak go potnę, nie? Jedno z dwóch, jeszcze nie wiem, co zrobię. Dobra. Zabierzcie mnie stąd, Jezus, kurwa. A, jeszcze bossa teraz mamy, dobra, dobra. Boss akurat może być ciekawy. Ale muzyczka dobra. Rayman zazwyczaj potem później jak miał fajną muzyczkę na, na bossach, ale nie pamiętałem, że tu też. Dobra. Starcie w kanionie normalnie, już mam tytuł odcinka, no. Cyk. Mhm. Ej, wygrałem, przestańcie strzelać. Halo, halo, dzień dobry. To chyba nie tak powinno działać. Coś tam jest, zanim go odpalę? Tak, mogę wyjść na górę i pewnie tu są te brakujące lumy, nie? No tak, dobrze. Dobrze. A, chcesz powiedzieć, że braknie mi jednego. Okej. Okay. Rozumiem. Nie dość, że napluliście mi w twarz, to teraz jeszcze napluliście mi do dupy.
No dobrze. Niech i tak będzie. Chcemy sejwika wykonać? Pewnie, że tak, czemu by nie.
Dzięki za oglądanie, jeżeli Ci się podobało, zostaw komentarz, zostaw łapkę w górę, Ciebie to nic nie kosztuje, a mi bardzo pomaga. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach, w kolejnych seriach. Do usłyszenia.